Plecak z foczką. Mamo, wszystkie dzieci z mojej grupy chcą poznać kaktusa, oznajmiła zdecydowanym głosem Weronika, pakując plecaczek do przedszkola. No to zastanówmy się, jak to zrobić. Do domu wszyscy nie mogą przyjść, a do przedszkola psom nie wolno wchodzić, zamyśliła się mama. Ja mam pomysł, zawołał z kuchni Wojtek, który właśnie kończył jeść śniadanie. Dzisiaj wychodzę ze szkoły po drugiej. Jak przyjdziesz z pracy, możemy razem iść po Weronikę do przedszkola. Ty wejdziesz po nią do szatni, ja będę stać z kaktusem pod bramą i wszyscy, którzy będą wychodzić z przedszkola, będą go mogli poznać. Tak, tak, zróbmy tak, mamo, tylko bądź zaraz po podwieczorku, bo potem już zaczynają przychodzić rodzice po Majkę i Olę i po Michała. Dobrze, postaram się być wcześniej, a teraz pośpieszmy się, bo się w końcu spóźnię do pracy. Wojtek, wyjdź jeszcze z kaktusem i zamknij porządnie drzwi. Jak będziesz szedł do szkoły, dobrze? Zaraz po podwieczorku Weronika przez okno jadalni zobaczyła mamę, Wojtka i kaktusa. Już jest, jest mój pies, przyszedł po mnie, widzicie? Ale duży, fajny. Umie warować? Siada na rozkaz? A jaka to rasa? Dzieci pytały jedno przez drugie. Szatnia wypełniła się już rodzicami, a każde dziecko wychodzące z przedszkola witało się z kaktusem, który przyjaźnie machał ogonem. Mama mówiła, że to bardzo dziwne, że pies, który pewnie musiał dużo w życiu przejść, był tak łagodny i tak kochał dzieci. Kaktus pozwalał się głaskać wszystkim, a mama opowiadała rodzicom jego smutną historię. W szatni zrobiło się już prawie pusto. Została jeszcze pochlipująca Ola i jej poddenerwowana mama. Obie przeszukiwały wszystkie półki. Ola, chodź zobaczyć kaktusa, zawołała do koleżankę Weronika. Nie mogę, zgubiłam gdzieś mój śliczny plecaczek. Nie ma go nigdzie w szatni. Plecaczek Ola dostała niedawno na urodziny. Był bardzo kolorowy, miał mnóstwo kieszonek i obrazek z białą foczką. Proszę pani, czy kaktus może nam pomóc szukać? Zapytała Weronika pani, która razem z Olą i mamą Oli przeszukiwała szatnię. W domu ciągle się z nim bawimy w odnajdywanie schowanych rzeczy. Pozwalam wyjątkowo, przecież wiesz, że psom nie wolno wchodzić do przedszkola. Kaktus powąchał fartuszek Oli i spuszczony ze smyczy popędził do ogrodu. Tam, koło huśtawki, odnalazł kolorowy plecaczek z foczką i dumny przyniósł go Weronice.
Mądry piesek, przytuliła kaktusa dziewczynka, a mama Oli zaprosiła wszystkich na grillowane kiełbaski. Kaktusowi obiecała największą porcję. Jak myślicie, czy psy inaczej czują zapachy niż ludzie? Tak, inaczej, czyli że troszeczkę mniej, tak nie czują bardzo, prawda?